Cześć wszystkim! Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj to będzie taki vlog, ale trochę inny. Jak widzicie, yy, nie mamy włosów, jest mniej ich zdecydowanie. Stefa obcięła prawie trzydzieści centymetrów, więc szacun dla niej. Oddała ją na jakąś tam fundację, na peruki, coś w tym stylu. Ja tam obcięłam troszeczkę, ale stwierdziłam, że jak na lato, żeby było wygodniej, żeby było mniej gorąco, bo wiecie, no fajnie po prostu. Wam też polecam, jak macie długie włosy, a chcecie sobie obciąć, to na lato idealna okazja. I, i będziemy dzisiaj każdy posiłek jeść w innym kolorze. Będziemy losować karteczki i będziemy musiały coś wykombinować.
Ogólnie to jeszcze dzisiaj nic nie jadłyśmy, dosłownie nic, a jest godzina dziesiąta trzy.
Która jest godzina? Dziesiąta cztery.
Trzy.
Cztery, no to jest około dziesiątej.
A tak. Tak.
No to mega, no nie jakoś mega późno, ale jesteśmy głodne. Yy, I yy, ogólnie to wykombinujemy coś i właśnie idziemy do maszyny losującej, czyli do losowania po prostu.
Tak.
Dobra. Jak ja się boję.
Brązowy!
Brązowe!
O nie!
Brązowe, co można zjeść brązowe? Dobra, zaraz się z wami widzimy i robimy coś na ten kolor. Jest słabizna, bo ma, mamy tylko rzeczy yy, brązowe, mamy czekoladę i w sumie pokażemy wam co jeszcze, jak coś znajdziemy.
Ale mamy czekoladę. pięćdziesiąt procent. Okej, stwierdziliśmy w sumie, że nie mamy nic oprócz czekolady czekoladowego w domu. Tak, no nie czekoladowego, tylko brązowego.
To musi być brązowe po prostu.
No właśnie, więc zrobimy czekoladowe na, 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 naleśniki.
<laughs> No, no patrzcie.
<laughs> I mamy tutaj jajeczka.
No właśnie, jak ja nie rozumiem. Myślałam, że tyle czekoladowych się brązowych rzeczy można być i tak się w sumie ucieszyłam z tego. A tak to, to w sumie nic tutaj nie mamy, więc będziemy pokazywać wam, jak to robimy. Takie wiecie, takie...
Naleśniki czekoladowe z czekoladą.
Tak.
Takie...
Okej, patrzcie, jaką mam rózgę. Zaczarowuję was, żebyście zasubskrybowali nasz kanał. Tak. O, no właśnie. Okej, na początku wbijamy jajeczka. Okej, dolewamy teraz szklaneczkę mleka, jak już jest jajko wymieszane.
Ja złamię tutaj czekoladę.
Cztery łyżki oleju, raz, dwa, trzy, cztery. Okazało się, że mamy tylko resztkę mąki, więc ją i tak wsypiemy. Yy, I teraz kakao, które sprawi, że nasz posiłek będzie brązowy, czyli temat tego jedzenia. Patelnia nagrzana. Nagrzana patelnia jest już i wlewamy teraz naszą miksturę na patelnię. To chyba będą takie bardziej placki, ale to nawet dobrze, bo naleśniki są takie zwykłe, a to ma być na wyjątkowy odcinek, wyjątkowe placki.
Tak wygląda nasze piękne śniadanko. Mamy tu naleśniczki czekoladowe, yy, sosik czekoladowy też,
Mamy oczywiście syrop klonowy, no taki brązowy.
syrop klonowy, on też jest brązowy.
Mamy, Klara ma herbatę.
A herbata, no błagam, powiedzcie, że ona, wiem, że ona jest taka trochę czerwona, ale tam w dzbanku jest brązowy, więc tutaj ona tak trochę się zrozwodniła.
I ja mam jeszcze troszeczkę, bo wypiłem resztę, takiego...
Y, Mleko czekoladowe, więc teraz się zajadamy. Mam nadzieję, że to wystarczy i nie możemy dodawać owoców, chociażbym chciała. Ale to jest challenge, więc tak. Nie użyłyśmy żadnego barwnika, to jest plusem. Test smaku. Ej, co ty już zjadłaś? Ej, jeszcze nie zdążyłam. Teraz moczymy w czekoladzie.
To jest naprawdę dobre. No jest sos czekoladowy.
Nie sądzę, żebym kiedykolwiek jadła takie słodkie śniadanie i sama sobie je zrobiła.
No.
Już prawie zjadłyśmy, ale się tak zasłodziłyśmy, że nie mogę. Już.
No, takie słodkie.
No. Okej. Wracamy do Was po króciusieńkiej przerwie, a w sumie to dwie godziny. E, już jesteśmy trochę głodne i teraz by się przydał zjeść obiad, bo drugiego śniadania chyba nie będziemy jadły, no bo już jest około trzynastej, e, więc tak. No i ogólnie to będziemy teraz losować. Ciekawe, co się wylosuje, jestem mega ciekawa, serio.
Też. Losujemy. I... O nie, zielony!
Ej, to dobre! Ej, będzie dużo rzeczy.
Zielony.
Ej, będzie dużo rzeczy, serio.
Właśnie teraz z Klarą przyjechałam do sklepu, bo naprawdę nie mamy nic zielonego w domu, więc Klara pojechała ze mną po zielone kluski i Klara weszła do sklepu, a ja pilnuję roweru. Więc e, zobaczymy się już w domu.
Kupiłyśmy kluski. No, byłam w tym sklepie, no i tam nie było klusek zielonych, więc kupiłam takie. Dwa opakowania, żeby yy, było trochę tego więcej, bo musimy wybrać same zielone kluchy. Dobrze, zaczynamy, a więc oddzielać. I oto do tej miski będziemy wkładać zielone. Wyglądają nasze piękne kluseczki. Zaraz je wrzucamy. Będziemy wsadzać je na dziesięć minutek. Woda się gotuje. Wrzucamy nasz makaronik. Zmniejszamy ogień. I na dziesięć minut. Wracamy, jak się ugotuje ten makaronik. Na razie tak dziwnie trochę wygląda. O, zaparowało. Odpakowujemy serek. Taki o, trójkątny. Piękny. Wiem, że on jest pleśniowy i na razie tak średnio wygląda, ale on jest bardzo dobry. Takiego samego ja nie lubię pleśniowego, ale ogólnie taki jest dobry. To patrzcie. Teraz rozpuszczamy serek na patelni. I na opakowaniu makaronu było napisane, że często mieszać, więc mieszamy. Do tego sera dodam troszeczkę oliwy, żeby lepiej się rozpuszczał. Serek zaczyna się rozpuszczać, więc go mieszamy.
Ta woda do tego makaronu się taka zielona zrobiła teraz. Gdy tak wygląda nasz ser, to dolewamy mleka, żeby się nie przypalił. Gdzieś tyle. Teraz wszystko razem mieszamy. Teraz jak chwilę już się to tak pogotowało w sumie, tak podsmażyło jakby, to się robi coraz gęstsze. I na etapie, gdzie jest mniej więcej takiej gęstości jakby powiedzmy, to dodajemy szpinaczek. I widzicie, na razie go jest tak dużo, ale zaraz się zmniejszy, zobaczycie. I mój patent jest taki, od razu dodajemy obie paczki, bo jak zmniej, to na początku się skurczy, a potem dodamy drugą, to ta się przypali część, a ta będzie wtedy dobra, więc najlepiej obie naraz. O matko. Mieszamy teraz ciągle, aż się zrobi taka ładna. Ten sosik. Gdy jesteśmy na takim etapie tego, to możemy dosolić i do, dodać pieprzu yy, według uznania. Jak chcecie więcej, to dajcie więcej, jak chcecie mniej, to daj, dodajcie mniej. Mamy gotowe to, kluski odcedzone, zaraz y, układamy na talerzach. Tam, tararam, jakie piękne y, nasze kluseczki. Widać, że zielony posiłek, tak, y, kluski zielone, szpinak zielony, ser nie jest zielony, ale on się zaraz stopi, go nie będzie widać, obiecuję. Więc zajadamy się. Smakuje Ci?
Mhm.
Dobrze, no to gites. Yy, wracamy za jakieś... No, następnym razem, jak będziemy głodne. Okej, test smaku.
Pyszne.
O, czy już próbowałaś?
No.
Znowu sobie zaczyna beze mnie. To jest zdrowszy posiłek, tamten był niezdrowy, z czekoladą, a ten jest zdrowy.
Tak. Ale...
Tasujemy. I tak dalej. Otwieramy.
No, otwieraj.
Żółty!
Fajnie! Żółtych jest dużo rzeczy.
No, żółty jest fajny. Żółty!
Super.
Okej, z tego względu, że wylosowałyśmy kolor żółty, to idealnym pomysłem, to tata nam podsunął ten pomysł, więc dziękujemy Ci, tato. No, bułeczka, masełko i miodzik. No, miód jest żółty, patrzcie, jaki żółciutki, no piękny.
No, bo to będzie taki jakby podwieczorek w sumie, bo jeszcze, jeszcze będzie kolacja, ale to będzie taki podwieczorek właśnie, że taki, taki niezbyt taki, wiecie, żeby się najeść, tylko taki, taki, no, taki, taki coś do zjedzenia tylko po prostu.
No taka, taka, no. Tak, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tak, no to kanapeczkę, przepis na kanapkę już Wam podajemy. Okej, bierzemy sobie Nożyk. Kroimy bułeczkę i my chyba zjemy jedną po prostu na pół bułeczkę.
Tak się prezentuje nasz podwieczorek. Tutaj mamy kanapki z masłem i miodem i tutaj mamy jeszcze pokrojone bananki.
Żółte, żółte. Pyszne, zajadamy.
Okej, losujemy następny kolor i to będzie...
Teraz będzie kolacja. Kolacja.
Więc ostatni kolor.
Jest osiemnasta trzydzieści, myślę, że to będzie dobra godzina na kolację. Zanim ją zrobimy i ogólnie to minie trochę czasu. Więc ostatnie kilka losów zostało.
Losujemy, losujemy. Boję się okropnie.
Błagam, żeby było coś fajnego. Bo już nie pamiętam, jakie tam były losy. Fioletowy!
Fioletowy! O nie!
Nie, czekaj, może coś wykombinujemy. Wylosowałyśmy kolor fioletowy, więc stwierdziłyśmy, że zrobimy smoothie. E, I okazało się w ogóle, wiecie co, że mamy pierogi z jagodami w lodówce, więc je też zjemy, no bo samym smoothie się nie najemy i to już jest kolacja i to jest ostatni posiłek. Więc mamy tutaj owoce, one są takie na wpół zmrożone, bo... Okej, tu mamy już yy, owocki.
I wkładamy jeszcze mleko kokosowe.
No i zaraz wracamy. Okej, jeszcze mamy troszeczkę syropu klonowego, żeby nie było za kwaśne. I miksujemy! Uwaga! U, jakie smoothie! Walala! A więc nasz posiłek wygląda tak. Mamy pierogi, które są fioletowe. Patrzcie, jakie fioletowe. One są mega fioletowe. Czekajcie, tu.
Obrus kopnęłaś.
Na moje gadki! Okej, są fioletowe, nie będę już ich podnosić lepiej. I mamy takie smoothie. Ono jest takie bardzo jasno fioletowe, co nie?
Tak, ale ono jest... No, wygląda trochę jakby było fioletowe, takie fioletowo-różowe.
Ale w, ale...
Ono jest takie gęste jak takie lody, to są trochę fajne.
No takie lodziki, no. Ale ono jest fioletowe, tylko tutaj tak nie widać tego u was. Ale na...
Mmm, a dobre.
Gites. Bardzo dobre. Serio, polecam przepis. I właśnie tym lodzikowym akcentem skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie
Łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale i wpadnijcie też na naszego Instagrama, tutaj macie nazwę.
No. I jeżeli chcecie, to korzystajcie z przepisów z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. I do kolejnych odcinków. Pamiętajcie, w każdą sobotę nowe odcinki na kanale. Pa, pa!
Pa!